Starożytny Egipt. Położenie i organizacja państwa. Egipt starożytny i współczesny leży w północno-wschodniej Afryce, gdzie teren jest głównie pustynny, panujący tam klimat jest suchy i upalny, ale cywilizacja mogła rozwinąć się w Dolinie Nilu, gdzie panowały dogodne ku temu warunki, dlatego często mówi się, że Egipt jest darem Nilu. Bardzo ważnym elementem były coroczne wylewy rzeki w okolicach lipca i trwające około sześciu tygodni. Dzięki temu woda mogła nawadniać i użyźniać glebę, pozwalając na zbieranie odpowiednich ilości plonów. Ale oczywiście, żeby zabezpieczyć się przed powodziami, żeby można było rozprowadzić tą wodę na większej powierzchni, zgromadzić jej zapasy, zaczęły powstawać systemy irygacyjne. To one oczywiście umożliwiały zebranie większej ilości plonów, zwiększenia powierzchni pól uprawnych. Oczywiście stworzenie systemu irygacyjnego spowodowało, że zaczęła rozwijać się też nie tylko technika, ale też cywilizacja, ponieważ musieli być odpowiedzialni ludzie za dozorowanie, za rozbudowę, za zabezpieczanie tego typu rzeczy. Więc tutaj widać duże podobieństwo, na przykład do tych cywilizacji, które powstały w Mezopotamii, gdzie również te wylewy były bardzo ważnym elementem, jeśli chodzi o przeżycie, o produkcję żywności, ale też pozwoliły na stworzenie cywilizacji. Jednak w przeciwieństwie do Mezopotamii, Egipt był miejscem obfitującym w surowce kamienne, takie jak piaskowiec, granit, wapień, i były one bardzo szeroko wykorzystywane w budownictwie. Natomiast z gór na pustyni arabskiej pozyskiwano złoto i miedź. Brakowało natomiast rud żelaza, bardzo ważnego surowca w ówczesnym czasie, no w dzisiejszym czasie, dzisiaj również, i musiano sprowadzać go z większych odległości. Jeśli chodzi o organizację państwa, to w czwartym tysiącleciu przed naszą erą istniały dwa ośrodki polityczne. W Górnym Egipcie oraz w delcie Nilu, czyli w Egipcie Dolnym. Około trzy tysiące pięćdziesiąt lat przed naszą erą nastąpiło zjednoczenie obu królestw przez króla Menesa. I symbolem panowania władcy nad tym całym Egiptem, nad Egiptem Górnym i Egiptem Dolnym, były dwie korony. Biała korona Górnego Egiptu i czerwona korona Dolnego Egiptu. Największymi ośrodkami miejskimi był Memfis i Teby. Jeśli chodzi o ustrój państwa, był to despotyzm teokratyczny, czyli despozja, czyli despocja wschodnia. Na czele państwa stał faraon, który posiadał nieograniczoną władzę.
On był uważany za syna boga Re, czyli był uważany za Boga. To on był źródłem wszelkiego prawa, sam jednak stał ponad nim, on był kimś najważniejszym, kimś, kogo nie dało się na przykład osądzić. On był najwyższym dowódcą, sędzią oraz najwyższym kapłanem. Oczywiście w niektórych okresach istnienia starożytnego Egiptu ta nieograniczona władza faraona była tylko władzą teoretyczną. W starożytnym Egipcie była bardzo mocno rozbudowana administracja, scentralizowana administracja. Najwyższym urzędem w państwie był wezyr, a państwo podzielone było na okręgi, czyli tak zwane nomy, które były zarządzane przez urzędników. Ta administracja była bardzo mocno rozwinięta i dotykała wszelkich aspektów obywateli żyjących w starożytnym Egipcie. To właśnie dzięki tej administracji, kiedy działała oczywiście w sposób prawidłowy, starożytny Egipt tak sprawnie funkcjonował. Jeśli chodzi o społeczeństwo starożytnego Egiptu, większość mieszkańców stanowili chłopi. To oni uprawiali ziemię, która, co ważne, była własnością władcy albo kapłanów. I oni musieli płacić bardzo dużą ilość podatków, danin. Mieli też obowiązek, jeśli chodzi o utrzymywanie systemów irygacyjnych, systemów nawadniających. To oni byli odpowiedzialni za ich sprawne funkcjonowanie, ale też byli wykorzystywani na rzecz państwa w inny sposób. Na przykład jeśli chodzi o budowę piramid, o budowę innych obiektów, ważnych rzeczy, tych mniej ważnych też, czy też na przykład dróg, oni kiedy doszło do wylewu Nilu, kiedy nie mogli pracować na polach, to byli kierowani właśnie do tego typu pracy. Bardzo ważną grupą, jeśli chodzi o społeczeństwo starożytnego Egiptu, byli urzędnicy państwowi. Nie w znaczeniu, jeśli chodzi o liczebność, tylko o to, jaką władzę posiadali. To oni właśnie sprawowali władzę w imieniu władcy. Wśród nich należy zaliczyć też pisarzy, którzy znali pismo egipskie, co wymagało bardzo dużo czasu i było procesem bardzo trudnym. Dlatego ci ludzie, dlatego pisarze, którzy potrafili pisać, byli bardzo doceniani. Kolejną grupą byli kapłani, którzy zajmowali się przede wszystkim kultem, ale też nauką. Astronomia, astrologia, potrafili przewidywać na przykład zaćmienie słońca czy też wylewy Nilu. Świątynie, a zarazem kapłani posiadali bardzo duże majątki i bardzo duże przywileje. Ta pozycja kapłanów była bardzo wysoka i często dochodziło do konfliktów pomiędzy kapłanami a władcą.
Ponieważ oczywiście władcy niekiedy chcieli, żeby ta władza nie trafiała w tak dużym stopniu w ręce kapłanów, a kapłani chcieli, żeby ta władza, teoretycznie nieograniczona władza kapłańska, a kapłani chcieli, żeby ta teoretycznie nieograniczona władza faraona była jednak ograniczana i żeby oczywiście faraon nie mógł wpływać na ich prawa i ich przywileje. Cywilizacja starożytnego Egiptu była jedną z pierwszych wielkich cywilizacji. Trwała przez okres kilku tysięcy lat, jednak nie był to okres ciągłego trwania. Tutaj należy pamiętać, że jednak była to historia niekiedy przerywana momentami trwającymi niekiedy kilkadziesiąt, kilkaset lat, kiedy ta cywilizacja była, kiedy to państwo starożytnego Egiptu było podzielone, kiedy władzę nad tym państwem przejmowały narody zewnętrzne. Ale o tym w przyszłości. Na dzisiaj dziękuję i zapraszam ponownie.